Świat przyspiesza i postępuje. W związku z tym również i mazowiecka wieś musi się do tego postępu dostosować. Każda wieś może sama dla siebie zdefiniować, co rozumie pod tym pojęciem. Mianem aktywnej i nowoczesnej wsi określić można te społeczności, które wykorzystują technologie cyfrowe i innowacje w swoim codziennym życiu, poprawiając w ten sposób jego jakość, ale również te, które polepszają standardy usług publicznych i lepiej wykorzystują zasoby lokalne.
Wydaje mi się, że budowa aktywnej, e, nowoczesnej wsi to, jest, to są wspólne zebrania, przez które wyznaczamy jakieś cele i do nich dążymy w każdym, w każdym roku, wyznaczając, e, ustalając budżet i, i działając w tym kierunku. Nie jest to łatwe, e, ponieważ e, dużo też jest przepisów, które są jakby, e, które nam powodują, że nie możemy niektórych rzeczy zrobić, ponieważ mamy tutaj na naszym terenie plac, e, park, który jest w, w rejestrze zabytków, więc to nie jest łatwą rzeczą do ogarnięcia, ale w in, na innym polu próbujemy działać.
I według mnie to polega na zgromadzeniu społeczności wiejskiej, integracji mieszkańców poprzez jakieś pikniki wiejskie, zebrania, spotkania się na placu. Wtedy jest integracja, mieszkańcy się poznają.
Sołtysi to zdecydowanie lokalni liderzy, którzy podejmują działania diagnozujące lokalny potencjał, szukają współpracowników, aby wspólnie działać na rzecz lokalnej społeczności.
Przed pandemią już było wszystko bardzo dobrze. Ten rok pandemii i zamykanie i ograniczanie kontaktów zrobiły swoje. To nie jest łatwa praca, to jest praca, e, praca ciężka, ale dająca wiele satysfakcji. E, to jest e, działanie czy robienie aktywności, tworzenie aktywności, e, to chyba nie, nie, nie zniechęcanie się po niepowodzeniach, tylko ciągła praca, ciągła współpraca i wsłuchiwanie się w głos mieszkańców.
Obszary wiejskie wymagają ciągłych inwestycji. Jednak nie są to inwestycje prowadzone przez jednostki, a przez społeczność, która obiera sobie cel, a następnie do niego dąży.
Jak w każdych działaniach potrzebny jest zespół ludzi, którzy planują, zarządzają realizują, i tych, którzy wykonują poszczególne działania. Ważne jest poczucie wspólnoty i dobrej atmosfery. Nasze sołectwo to po prostu zgrana drużyna, która wspiera się i uzupełnia wzajemnie.
Aktywność wiejską docenia samorząd województwa mazowieckiego, a to między innymi za sprawą konkursu Najaktywniejsze Sołectwo Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich. Sukcesy widać po sąsiedzku.
Bo wydaje mi się, że sporo ludzi w obecnych czasach działa, tak, próbuje się realizować, ale jest to pozytywne zaskoczenie, tak, ta piąta nagroda.
Wiemy już, jak w teorii zbudować nowoczesną i aktywną wieś. Już za chwilę będziecie mogli przekonać się, jak sołectwa zamieniają teorię w praktykę. Sołectwa, czyli te najmniejsze grupy lokalne, dysponują niewielkim funduszem. Z pomocą finansową przychodzi samorząd województwa mazowieckiego ze swoimi programami wsparcia. Takie wsparcie otrzymała wieś Gnaty w gminie Lelis, licząca około dwustu mieszkańców. Skorzystano ze wsparcia Mazowieckiego Instrumentu Aktywizacji Sołectw.
Pierwsza inwestycja, która powstała u nas na placu wiejskim, była budowa plenerowej sceny z zadaszeniem.
Na ten cel sołectwo otrzymało dofinansowanie z miastu w wysokości dziesięciu tysięcy złotych.
Z Funduszu Sołeckiego ogrodziliśmy plac, postawiliśmy wiatę, altanę rekreacyjną, no i kupiliśmy garaż. Oświetlenie wykonaliśmy, część mieszkańców dołożyła pieniążki swoje.
Na tym oczywiście plany w sołectwie Gnaty się nie kończą.
Plany mamy bardzo duże na poprawę życia mieszkańców. Przede wszystkim chcielibyśmy jakiś postawić budynek. Posiada, mamy w wiosce koło gospodyń wiejskich, które dziewczyny spotykają się po, nowy, po swoich mieszkaniach.
Koło Gospodyń Wiejskich w Gnatach zarówno w tym, jak i w ubiegłym roku skorzystało z projektu wsparcia gospodyń aktywnych społecznie.
Wspólnie z sołectwem angażujemy się właśnie w życie, w rozwój działalności naszej wioski, wspólnie z sołtysem, który jest też członkiem naszego koła. Bierzemy udział w różnych konkursach.
Za swoje działania proaktywne sołectwo zostało wyróżnione w konkursie Najaktywniejsze Sołectwo Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich.
Sukces sołectwa jest dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok Radą Dożynki Wojewódzkie, które to sołectwo Gnaty zajęło czwarte miejsce na e, granty sukcesji widać po sąsiedzku.
Sołectwo Ruszkowo w gminie Nasielsk liczy sobie niespełna pięćdziesięciu mieszkańców. Mimo tego udaje się tam zaktywizować społeczność również z okolicznych miejscowości.
Uważam, że sołectwo jest dość aktywne, tak? Choć zawsze można by było większą rzeszę ludzi zgromadzić do różnego typu akcji.
Obecnie w Ruszkowie trwają prace remontowe świetlicy wiejskiej z lat osiemdziesiątych.
Próbujemy doprowadzić teren wokół świetlicy do porządku. Już jakieś kroki poczyniliśmy, tak? Postawiliśmy w niedawnym czasie altanę. Zrobiliśmy w budynku świetlicy łazienkę. W obecnym czasie zerwane mamy podłogi, będą robione wylewki, wymieniane okna. Także cały czas, jeśli chodzi o tą aktywność, to próbujemy realizować się w, w remontach, tak, i pracach porządkowych.
Oprócz prac typowo remontowych w Ruszkowie aktywnie działa koło gospodyń wiejskich.
Mamy również koło gospodyń wiejskich, one, tutaj koło gospodyń działa już w trochę innym zakresie, tak? E, organizują różnego typu warsztaty, e, spotkania z jakimiś e, takimi osobami, które zajmują się mm, coachingiem. Mm, Dziewczyny organizowały na przykład warsztaty garncarskie, była pirografia, były różnego typu spotkania z zielarzami na przykład.
Swoje działania Ruszkowo realizuje z Funduszu Sołeckiego. Korzysta również z programów wsparcia samorządu województwa mazowieckiego.
Sołectwo Ruszkowo w chwili obecnej korzysta z mazowieckiego instrumentu aktywizacji sołectw, czyli z miasów. Pozyskane mamy również środki z Funduszy Inicjatyw Obywatelskich, tak tu też w sumie finansuje Urząd Marszałkowski.
Sołectwo Ruszkowo w konkursie K S O F zajęło piąte miejsce i otrzymało nagrodę w wysokości tysiąca pięciuset złotych. Pabierowice to wieś położona w gminie Grójec. Otoczona jest bajecznymi sadami, jednak nie samymi jabłkami człowiek żyje.
Działamy na podstawie Funduszu Sołeckiego i różnych dodatkowych programów. Mieliśmy szansę też brać udział w programie miast, z którego sfinalizowaliśmy budowę kostki tu na terenie O S P.
Na terenie Ochotniczej Straży Pożarnej powstała również altana, która służy mieszkańcom za miejsce spotkań, szczególnie w okresie letnim. Można wtedy w przyjemnych okolicznościach spędzić czas na świeżym powietrzu.
Obecny fundusz, fundusz sołecki chcemy wykorzystać na naszą świetlicę, świetlicę, którą mamy tutaj na terenie sołectwa. Chcemy ją wyposażyć w sprzęt A G D, który, który poprawi nasze działanie, funkcjonowanie, a także mam nadzieję, że plany na przyszłość, tak? Na, Na budowę, na stworzenie koła gospodyń wiejskich, które chcielibyśmy zrobić, ale wiadomo, że to wymaga też czasu i osób chętnych.
Sołectwo zamierza stawiać na aktywności cykliczne, takie, które już wcześniej cieszyły się sporą popularnością. Uzyskało również wyróżnienie w konkursie na najaktywniejsze sołectwo.
Podjęliśmy różne inicjatywy łączące, łączące mieszkańców, inicjujące nasze spotkania, jakieś wspólne ogniska. Organizowałam kino dla, kino dla dzieci, więc było fajnie, sympatycznie. Dużo dzieciaków się zjechało z, z miejscowości, więc to chciałabym też powtarzać w przyszłych latach.
Nowa Wieś Wschodnia to miejscowość położona w powiecie ostrołęckim w gminie Rzekuń. Tutaj do dyspozycji mieszkańców całkiem niedawno oddano zdecydowanie najbardziej innowacyjną inwestycję.
trzynastego września zostało oddano do użytku instalacja fotowoltaiczna na terenie świetlicy. Jest to instalacja z Mazowieckiego Instrumentu Aktywizacji Sołectw przy współudziale Funduszu Sołeckiego.
Mieszkańcy muszą jednak chwilę poczekać na efekty działań instalacji, ale sołtys jest pewny, że fotowoltaika przyniesie spore oszczędności gminie.
To jest jedna z inwestycji z miastów w tym roku oddana. Korzystamy też z innych możliwych finans- możliwości finansowania. Jest to na pewno pieniądze, jakie można pozyskać na działalność kół gospodyń wiejskich. W Nowej Wsi Wschodniej koło gospodyń działa od dwa tysiące osiemnastego roku, którego mam przyjemność być przewodniczącym.
Jak i w wielu przypadkach, tak i w Nowej Wsi Wschodniej, koła gospodyń wiejskich stanowią jedne z głównych grup, które aktywizują lokalną społeczność.
Teraz niedawno otrzymaliśmy dofinansowanie z Mazowsza dla kół aktywnych i to jest zakup, zakup maszyny do hot dogów, taka może zwyczajna rzecz, a taka mniej zwyczajna to jest wek maszyna, z której gospodynie i gospodarze wiejscy z Nowej Wsi Wschodniej będą robili konserwy.
Między innymi dzięki wsparciu z samorządu Mazowsza doposażono świetlicę wiejską, w której lokalna społeczność realizuje najwięcej przedsięwzięć.
Jestem jedenasty rok sołtysem i od tego czasu starałem się i staram się aktywizować mieszkańców do tego, żeby działali, żeby ten fundusz sołecki nie był wydawany na żwirowanie drogi, tylko na jakieś takie pomysły może niebanalne albo doposażenie i naprawdę poprawę jakości życia mieszkańców. Między innymi wyposażenie świetlicy, jakie będziemy mieli, to albo jakie już mamy. Mamy klimatyzowaną świetlicę, mamy świetlice wyposażone w chłodnie, w kuchnię wysokiej jakości, w zmywarki przemysłowe.
trzynastego września oddano instalację fotowoltaiczną, a już za niespełna miesiąc kolejne ważne wydarzenie w życiu Nowej Wsi Wschodniej.
Najbliższe plany to trzeciego października i akcja, która będzie pierwszy rok w tym roku. Jest to pomaganie przez podjadanie.
Coś na zasadzie food trucków, które były, które są dość popularne. My chcemy to zrobić na zasadzie kół gospodyń wiejskich i w niedzielne popołudnie zaprosić mieszkańców sąsiednich miejscowości, miasta Ostrołęki na, na jedzenie i degustowanie potraw tworzonych przez koła gospodyń z terenu powiatu ostrołęckiego.
Podczas ostatniego konkursu na najaktywniejsze sołectwo K S O W Nowa Wieś Wschodnia uzyskała wyróżnienie.
Bardzo się cieszę z tego wyróżnienia. Tomasz Chrzanowski, który jest sołtysem tego sołectwa, to osoba nie, nie, niewątpliwie bardzo aktywna, jeżeli chodzi o samych sołtysów. To jest taki element i komórka, tkanka właściwie żywa, która bardzo mocno aktywizuje społeczeństwo na terenie całej gminy i warto z nimi dobrze współpracować, wspierać, wspierać, pomagać im, tak żeby oni mogli nabrać wiatru w żagle i żeby mogli rozwijać te małe ojczyzny.